Ziściło się marzenie wszystkich sympatyków twórczości science fiction. Na ekranach kin ponownie zagościł film z serii Wojen Gwiezdnych. Pod warszawskim kinem Praga zgromadził się tłum spragnionych nowych doznań kinomaniaków. O co może chodzić w tym pełnym futuryzmu i fikuśnych nazw młodzieżowym motłochu? Spieszymy z wyjaśnieniem. Luke Skywalker jest młodym adeptem zakonu Jedi, który wraz z nastawionym na wyłączne korzyści materialne Hanem Solo, jego futrzastym kompanem Chewbaccą oraz wspierającą arystokratyczne ideały księżniczką Leią przemierzają kosmos, aby położyć kres panowaniu Lorda Vadera. Czułe pocałunki między rodzeństwem i chęć zniszczenia imperium zbudowanego przez własnego ojca. Oto jakimi wzorcami karmią nasze dzieci filmowcy amerykańscy. Dodatkowo sprawę pogarsza fakt sfałszowanego wizerunku szturmowców. Siły imperium ukazane zostały jako nieporadne i niepotrafiące trafić w nieprzyjaciela. Zachodnia propaganda wzięła sobie za cel wymazanie z polskich głów wizerunku silnego i dumnego szturmowca. Ale co my, starsze pokolenie, możemy wiedzieć o bożyszczach nastolatków? Premiera dopiero zakończona, a pracę nad kolejną częścią potwierdził już nasz wybitny polski reżyser Andrzej Wajda. No ja bym to widział, prawda, tak, no Danielek Olbrychski by mi to zagrał, Boguś Linda by mi to zagrał, Sokół Milenium, no ale my nie mamy takich funduszy jak Amerykanie. My tymczasem żegnamy się z tobą, drogi widzu, w duchu młodzieżowej międzygalaktycznej rewolty, słowami niech moc będzie z tobą.